Klocki Blocki MyPolice, zestaw dwa w jednym, yy, czyli w sensie, że sobie możemy budować takie, takie malutkie klocuszki, to jest pięćdziesiąt siedem elementów, a potem możemy poszczególne takie komplety łączyć w jedną większą całość. To jest od szóstego roku życia, K B zero sześć pięć dwa, taka, taka numeracja. Dziękujemy Icom Poland za dostarczenie produktu do, do testowania. E, tu widzimy właśnie Collect them all, czyli generalnie będziemy kolekcjonować i tak będzie wyglądał nasz, nasz docelowy tutaj budyneczek, jakaś komenda, czy tam, tam więzienie, trudno powiedzieć. E, I tu widzimy, jakie będą zestawy ta, e, zbierane, tak? Mieliśmy już takie, takie celę więzienną, dzisiaj tego otwieramy, potem jeszcze będzie taki i taki i na koniec będzie to. Po złożeniu wszystkich, dołączeniu do siebie. Jedne klocki, drugi worek z klockami, instrukcja, jest wszystko. Oglądamy. Tu mamy nadruki, jakiś ekran komputera z wykresami takimi. Mamy szybki takie dwie. Tu jeszcze też dwie przeźroczyste, takie niebieskie. I tu będziemy mieli ludzika, policjanta. Taki policjant. Jakieś tam kubeczki, takie różne maluszki do tego jeszcze. Sobie spojrzymy na instrukcję. Tak to wygląda podczas składania. Że radar u góry, tak, tutaj wnętrze pomieszczenia. I tak po złożeniu. A docelowo będzie takie coś, czyli budynki tak połączymy. Taka łączna ilość ludzików i takie trzy pojazdy, więc jakiś taki mały skuter, mała łódka i taki helikopter, dron taki mały, bo to nie na, nie na ludzika. I to jest taki, taki zestawik K B zero sześć pięć dwa, klocki Blocki, takie części w środku plus instrukcja, tak. Dzięki.